Kochany test, dziś makijaż z plasterkami. Kiedyś próbowałam, ale mi nie wyszło, więc jestem uparta, więc próbuję raz jeszcze. Test na żywo, zapraszam serdecznie. Zaczynam od modelowania powieki. Jest to u mnie cień różowy. Zobaczcie, maluję, nie zważając na przyklejony plasterek. Dodaję jeszcze odrobinkę w załamaniu i lecimy po coś mocniejszego. Ciemniejszym cieniem modeluję tutaj kącik zewnętrzny, rysując przy linii rzęs delikatnie kreskę. Teraz wszystko delikatnie rozcieram ku górze i ku zewnętrznemu kącikowi. Na ruchomą powiekę dodaję odrobinkę błysku w takim złocisto-różowym odcieniu. Koniec dodam jeszcze szarą konturówkę, którą namaluję sobie tuż przy linii rzęs delikatną kreskę i delikatnie ją rozmazuję. To samo powtarzam na drugim oku. Kreska nie jest na całości, jest w 1/3 oka przy kąciku zewnętrznym. Rozcieram ją wzdłuż, żeby uzyskać taką rozdymioną linię. Na koniec jasnym cieniem modeluję sobie i wygładzam wszystko tutaj pod łukiem brwiowym. No i jeszcze brwi. Chwila prawdy. Uwaga, uwaga, uwaga. Odklejamy. Tak prezentuje się makijaż. No, teraz jest całkiem nieźle. Ostatnio mi nie wyszło, ale przyznam, że podoba mi się. Pod okiem można troszeczkę uzupełnić podkładem lub kremikiem CC, bo w zależności od tego, jak silny jest plasterek, może tutaj troszeczkę się nam rozmazać, więc warto mieć pod ręką odrobinę podkładu. Wytuszuję jeszcze rzęsy i zobaczymy. No i oczywiście się upaćkałam. Ach, nie szkodzi. I jeśli zdarzy Wam się taki przypadek, to czekam, aż wyschnie tusz i po prostu go zdrapujemy. Zdrapujemy paznokciem lub patyczkiem. Wow, przyznam, że jestem pod wrażeniem. Kiedyś próbowałam tej metody, ale nie bardzo mi pykło. A dzisiaj, no proszę. Dziewczyny, efekt końcowy bardzo mi się podoba. A Wy co sądzicie o takim makijażu? Dajcie znać.